Kto to nadaje? Jest wiele teorii. Tajne agencje rządowe, terroryści, handlarze narkotyków.
Teraz myju, myju.
Niczego nie wiadomo na pewno. Więc od lat nagrywasz tę stację? Owszem. A to już wcześniej słyszałeś?
Nagrywamy myju, myju.
Tak. Brzmi jak nadawane z tego niewielkiego obszaru przez samotnego podróżnika. Samotnego podróżnika. Krótkofalowcy tak go nazwali. Miałem do czynienia z tylko zagraniami. Sam go nigdy tam nie słuchałem. Niedaleko jest domek Jamesa. Jak się to nagrywa? Niełatwo. Trzeba znaleźć się na pustyni między 3 a 5 nad ranem i ściskać kciuki. Nic wielkiego. Pożyczę ci odbiornik.
Niesamowite. I tak to będzie spało do góry nogami.
Pracowałeś dla NSA?
Zrób zdjęcie, jak do góry nogami leży.
Łamałeś dla niej szyfr.
Co?
Czekaj, zdjęcie jak to się robi.
Dlaczego o tym mówisz?
Nie, jak teraz jest nagrane, to nie zrobię zdjęcia.
Zgodnie z administratorem Henry Cale był zatrudniony od 63 roku do 79.
Nie. Musisz wyjść. Albo dobrać.
Nie będę o tym rozmawiał.
Czy zrobić pauzę, czy kompletnie już wyszedł z filmu?
Nie, jeszcze nie. Nagrywam.
To pauzę zrób. Jak powód.